Widzieliście coś takiego? Patrzcie, poznajecie tego kota? <laughs> To jest Stefan, ten prawdziwy Stefan właśnie. Patrzcie, nawet się łasi, kurczę, o.
No, poznaję dobrego człowieka.
O, a kto to jest?
Poznaję dobrego człowieka.
Zarabia, bo ma kamerę.
Poznaję.
No. Jest ekipa best of the best.
Jest ekipa, najlepsza ekipa ever. <laughs>
Słuchajcie, także jest plaża we Władysławowie. Dzień tuż przed zlotem czarnych kciuków. Było spotkanie u Adiego. Powiem wam, że no to jest zawsze takie coś niesamowitego, że jak spotykasz osobę, którą na praktycznie kontakt na co dzień się ma jakiś tam przez telefon albo przez te media społecznościowe, a tu nagle tak na żywo. No miłe to jest, powiem wam. I już tu widzę, że się będzie działo. Fajne osobistości ze świata YouTube'a i nie tylko. <laughs> Widzowie, miłe spotkanie jak na razie. Powiem wam, że no dzieje się, dzieje się. Także będzie jakaś tam relacja z tego zlotu krótka, albo może dłuższa. Ja się cieszę, że pierwszy raz w tym roku jestem nad morzem. Także chociaż powiem wam, że pogoda taka sobie jak na razie, nie? Na bluzę. Także no tyle, na razie. Zaraz uderzamy do następnej sceny. Wejście numer 5. Aha. Tam się dzieje w tym barze. Tam się ostro dzieje. Patrzcie, piękny wschód słońca jest około 4 godziny. Za 10, nawet za 7. Oj, patrzcie, ile tutaj poszukiwaczy zmierza do wejścia numer 5 na plaży we Władysławowie. Ja dzisiaj powiem wam, że chyba <laughs> nie skorzystam ze sprzętu nawet. Tylko mówię, taką relację nagram. Może nawet dronem przelecę zaraz. Co tam się dzieje? <laughs> Powiem wam, masakra. Super. Nie wiem, gdzie ten Adi jest. Główny organizator. Hello.
Łysy krzyczy coś. <laughs> Łysy! Teraz zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy plaży, tutaj z dołu. Zobaczcie, jak to wygląda. Ilu ich jest, kurde. Jak tam, kolego? Co, znalazłeś coś?
Tak.
Pokaż, pokaż, kurde. Ja nie biorę dzisiaj wykrywacza, to chociaż coś mi ktoś pokaże.
Witam, witam Lony.
No, siema, siema.
Co tam słychać?
Mogę twój głos opublikować na filmie?
Oczywiście, oczywiście Patryk.
O, Patryk, siema.
O, Szlinga.
O, proszę bardzo. No kurde, widzisz?
Jedną już patrzyłeś, nie? A te dwie to kompletnie, kompletnie nie wiem, co to się dzieje.
Co tam widziałem? Ptas? Co to jest za moneta ptas, ty?
No. <laughs>
No przestań. Muszę. Zobaczcie. Gifty nawet się trafiły. <laughs> Dzisiaj koszulka od Jarolo.
Ja też. Na oko.
<laughs> O, proszę, Adam też dostał.
Ja też mam.
<laughs> No, dzięki, dzięki.
Ma wstać, siódma ma być.
Przyjdzie z dzieciakami.
Adi, Adi,
Fajnie. Śledzik z dziewczynami.
co powiesz o tej imprezie?
Co mam ci powiedzieć? No kurde, jest mistrzostwo świata, to przechodzi w ogóle wszystkie moje oczekiwania i no jest przebitka, przebitka z zeszłego roku jest totalna przebitka. Zresztą sami możecie zobaczyć, co tu się dzieje.
Jest tak, jest tak.
To jest mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata i całej galaktyki. Moje laski ruszają. O, Deus odpalony.
Mam zgodę? Najwyżej zamarzę twarze. <laughs>
<laughs> Gdzie? Niech ruszają.
Ula z wykrywaczem?
Jest Artura córcia, tak samo będzie śmigać zaraz.
O, a tak wygląda wschód słońca nad Morzem Bałtyckim, a na tym wschodzie słońca zobaczcie, jaka perspektywa. Sami poszukiwacze, o, <laughs> z rana na plaży. Godzina 4:30.
To jest z wami zobaczyć ten płaszcz.
Pokaż, co tam macie. Nagramy.
Kurczę, jak to ci wyciągnąć mam?
To chociaż trochę pokaż. O kurde.
Zaraz będzie wylatywać.
Co tam masz, kurde?
<laughs>
Ja pierdzielę, tu garściami zbieracie.
Czekaj. Patrz jeszcze, patrz jeszcze, bo to nie koniec.
Co to jest to?
<laughs> No kurde, jakieś kurde, nie wiem co to jest.
Ty, co to jest? Ja pierdzielę, ty, widziałeś?
Jakiś medal. <laughs>
Krystian, patrz. Patrz, jaki medal.
No. No i jeszcze o resztę.
Zobacz. Ale to biło chyba, co?
No, waliło fest.
Kurde, weź rzuć, ja zobaczę sobie. Czy masz ten głośnik? Nie.
Mam tutaj głośnik, no.
O. 94 na X10 Quest, nie?
Tak, tak.
No.
Daję rady, no.
Gratuluję, gratuluję. <laughs> No.
Dzięki. Nie, to nie jest normalne, nie?
Mogę nagrać facjatę?
Tak, tak.
Zobaczysz się <laughs> na filmie.
Śmiało, śmiało.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Proszę.
No. O, tu z Deusem, proszę bardzo. ORX, XP, tak?
Tak.
No tam chwal się, co chwyciłaś.
O kurczę. No zobacz, zobacz, zobacz.
No.
O jest, kurczę.
No i już, patrz, zobacz. I już mam odzyskane, nie?
No, gratuluję. Sreberko? Nie, to co to jest?
Nie wiem, aluminium.
Nie, to nie jest sreberko.
No.
A to jest jakaś 5 czegoś tam. O.
Nie no, to i włosy.
I tu masz z dziurką monetę.
Mhm.
No to fajnie, gratuluję.
Jest.
<laughs> Zaraz zobaczymy. O, tutaj Simplex tym razem. Zabezpieczony. Też miałem Simplexa jakiś czas, ale...
No, ja na co dzień z salterem chodzę, tylko tutaj Simplexa zabrałem z sobą.
No. A co, lepiej na plażę z Simplexem?
Znaczy ja ogólnie po plażach to ten, coś średnio ten <laughs> chodzę.
Nie, nie lubisz? Ja lubię po plażach, ale nie mam w okolicy. O.
Czekaj, bo...
Znowu ta moneta z dziurką jest, nie?
Czekaj, to jest... To zostało.
No co tu masz? No to już widziałem gdzieś tutaj u kogoś. No, jakieś coś.
Tu Perelek.
To jakieś, ty jakieś, to co to są za monety? No dobra, fajnie.
Danmar. No fajnie.
Pokaż. Coś tam, coś.
Cześć, ziomek.
No, także jak widzicie, z Simplexem, tylko na plażę. <laughs> Dzięki. Wschód już w pełni. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Super. O, tutaj Simplex numer 2, bo już jednego nagrywałem dzisiaj. Jak ci tam chodzi ta maszyna?
A nawet dobrze, dzisiaj drugi dzień i z niej korzystam.
Też miałem, ci powiem.
To na początek kable i żeton A.
O, no to. <laughs> No. O, jakieś są, pokaż monety. O. W słońcu. Co to jest? Peseta jakaś. A tu chyba jakieś kopiejki. No masz trochę.
I dwuzłotówka moja, a tu jeszcze
No.
tu reszta. Sam nawet nie wiem, co to jest. Bo tu rozpoznaję dwa pensy angielskie.
Różne dziwności. No.
Złotówka się trafiła. 10 filler.
To są Węgry.
Teraz tak.
No.
Magier. Tu też coś węgierskie, 1 forint.
Kurde, ja już nie widzę takich tych małych.
Jugosławia, o.
No to fajnie. No fajnie, super.
Tak. Także poszczęściło dzisiaj.
No, dzięki.
Zróbmy takie... Nie, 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 nie. Ustawmy się w szeregu i zróbmy odliczanie totalnie. Start! Baczność, start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To robimy!
Dawaj!
W szeregu zbiórka!
Bałtyk o poranku przywitał wszystkich tutaj pięknym słońcem, a ja po prostu chciałem wam powiedzieć, że już kończę, nie? Także było super, było fajnie, powiem wam, na zlocie czarnych kciuków. Fajnie to Adi zorganizował. Jest około tak, powiem wam, że około 130 osób mi się zdaje. Także jest mnóstwo ludzi. Cała plaża <coughs> należy do poszukiwaczy, jak widać. O, także słuchajcie, tak jak mówię, to by było na tyle. Ja nad morze za 2 tygodnie. <coughs> Także pozdrawiam was gorąco i zapraszam do następnego filmu. Cześć. Moi drodzy, jeszcze na koniec chciałem podziękować wszystkim przemiłym osobom, które mnie rozpoznały, które zamieniły ze mną parę miłych, ciepłych słów i które chciały ze mną zrobić zdjęcie, co bardzo mi schlebiało, dlatego bardzo wam jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję, że spotkamy się już za rok w tym samym miejscu. Trzymajcie się, cześć!